Hej, radujcie się, bracia mili, bo dziw nad dziwy. Syna swego zesłał na świat Pan Bóg dobrotliwy. W lichy stajni, w żłóbku małym, na sionku on lezy. Nas Zbawca, pośród bydlut i biednych pasterzy. Nie na puchach, oni w złocie, oni tys w purpurze. Zimno cierpi Pan Bóg dla nas w tej ludzkiej naturze. Przyszedł na świat, by nos, ludzkie plemię, z grzechu wybawić, a przez to radość wielką na ziemi objawić. Tu wesołą nowino, bracia, słuchajcie. I z nami niebiesku dziecino radośnie witajcie. Hej, zrodził się te nocy Pan nieba i ziemi. Lasy tak wyśpiewują, a my razem z nimi.